Siemka widzowie, witam was na Robloxie. Na moim kanale, na odcinku moim. Jak widzicie, gramy tutaj w taką gierkę. Próbujemy. Próbujemy wygrać tą rundę z nimi. Okej. Ten. Pewnie, nie wiem. Jak coś was ciekawi, nie, dzisiaj nie ma żadnych pytań. Ja i niedługo zrobię może QR Day. I nie wiem, o co chodzi. Jak jesteś jakiś tam gościu, to mam jedno pytanie. Dlaczego napisałeś co to? No jakieś tam było co to? Na piosence Piramidą Didom. Nie wiem, o co chodzi. Się nie znam. Ja nie znam się na YouTubie. I jeszcze może, jak chcecie, to możecie jeszcze wpaść na kanał Gacuś RBX. Jest tam jeden film i są tam shortsy. Tak, możecie wbić. To jest kanał mojego kolegi. Ej, szczerze, widzowie, według mnie to Gacuś ma rację, no trzeba zrobić z Robloxem wojnę. I dzisiaj jeszcze będzie jeden odcinek. Napisała do mnie jedna osoba. Bo mam imię Hater Ploxiego. Napisał do mnie. Dzisiaj z nim będziemy też pisać. To później, teraz to ja nie mogę. Przecież, bo nie no, nie chcę teraz. Na innym odcinku to będzie. Ej, a widzowie, jaki jest wasz szczerze ulubiony kolor? Mój to tak. Ja mój ulubiony to mam pomarańczowy.
Po prostu mi się tak podoba. Tak sobie pomyślałem, pomarańczowy jakiś czas no mi się zaczął podobać. Ale nie no. W ogóle będę wbijać na live dzisiaj i dawać lajki moim widzom. No. Taki sub może dam niektórym widzom większością. Więc warto mnie subskrybować. Znaczy, ja też nie będę się tak polecać, jakbym tylko mi chodziło, że zdobyć milion, nie wiem, subskrypcji, nie. Nie chcecie, nie musicie, tylko ja po prostu mówię. Ej, co to jest za miejsce? Co to za miejsce? Pytam się. Nie wiem, będę tutaj skakał. Nic tu się nie dzieje. Ej, może ich zaskoczenia wezmę. A, ja chcę wiedzieć, dlaczego z tej gry akurat ostatnio zacząłem. To jest moja ulubionych, z ulubionych. Ile zrobiłem na Robloxie. Jeszcze z ulubionych, bo tak to trochę mam różne ulubione gry. Teraz mi nie chodzi o Roblox, tylko ogólnie. Jezu, już nikogo na razie nie zabiłem. Się jakoś zabiję jakoś. O Jezu, zadałem 108. On już jest. No. A jak zginie, to się kończy ten odcinek tutaj. Tego nie chcecie. Papa, widzowie.